Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games TV. Ja nazywam się Rafał, a dziś zapraszam Was na kolejną recenzję, w której mam dla Was grę na literę T. Tak, to są te gry z literą T, czyli Tabannusi, Budowniczowie Ur. Grę wydało w Polsce wydawnictwo Portal. Jest to ciężka eurogra, która przenosi nas właśnie do tytułowego miasta Ur, gdzie jako architekci będziemy starali się rozbudowywać to miasto, budować oczywiście budynki i stać się jak najlepszym architektem w historii tego miasta. Więc zapraszam Was gorąco i serdecznie na materiał. Zobaczcie, jak prezentuje się gra, o co w niej chodzi, pokażę Wam zasady, no i oczywiście na koniec moja recenzja, także zapraszam serdecznie. Moi drodzy, jesteśmy przy stole, no więc omówię Wam zasady. Postaram Wam się to jakoś skompensować. Oczywiście nie da się tego wszystkiego jakoś pominąć. Pokrótce powiem, co tutaj znajdziemy. Oczywiście mamy ogromną planszę, na której mamy 5 dzielnic. 1, 2, 3, 4, 5. Mamy 3 dzielnice budowlane, gdzie będziemy budować budynki. Mamy dzielnicę portową, którą należy odpowiednio przygotować, umieścić kafelki statków, kafelki skrzyń i kafelki przystani. Mamy również świątynię, dzielnicę świątyni, gdzie będziemy również mogli zdobywać jakieś umiejętności. Mamy 3 tory rzemieślników odpowiadające kolorom budynków. Na każdej dzielnicy mamy odpowiednią liczbę wolnych pól. Należy płytki akcji potasować i losowo rozmieścić odkryte akcje, więc tutaj już te różne, inaczej za każdym razem te akcje będą w innych dzielnicach. Do każdej dzielnicy przypisany jest statek z żaglem i z towarami w kolorach kości, więc należy rzucić odpowiednią liczbą kości. W rozgrywce dwuosobowej jest to 5 kości i na każdą taką łódź zgodnie z kolorem umieścić odpowiednie kości. Każdy z graczy oczywiście wybierze swój kolor, otrzyma planszetkę, wszystkie zasoby w swoich kolorach. Pozostałe rzeczy, których nie będzie używał, na razie są w ogólnej puli, czyli 5 znaczników startowych gracz trzyma przed sobą i jeden znacznik umieszcza na torze o wartości 10 i po jednym znaczniku na każdym torze rzemieślników. Każdy z graczy również otrzyma 2 złota i jedną kartę miasta. Pozostałe karty miasta trzymamy w pobliżu planszy. No i każdy z graczy na początku gry wybierze sobie jedną dzielnicę, gdzie umieści pomocnika i architekta i tam gracz będzie rozpoczynał swoją przygodę. W tej stronie mamy karty dekretów, które gracze będą mogli realizować i otrzymywać odpowiednie bonusy. W zależności od liczby graczy też umieszczamy odpowiednią liczbę tych kart. W dolnym rogu mamy kafelki projektów, więc jak widzicie, dużo rzeczy już znajduje się na planszy, tak samo jak mamy kafle dżungli, wody i wody ze znakiem zapytania z bonusami, które odkrywamy 3 i będą one dostępne, ale za chwilę Wam powiem, o co chodzi. Następnie na każdym polu toru czasu umieszczamy po jednym żetonie złota. Za chwilę powiem, po co ono jest tutaj. No i w zasadzie Jesteśmy gotowi. Teraz gracze, kiedy już rozmieścili swoich architektów, pomocników, każdy z graczy będzie mógł teraz wybudować jeden budynek w dzielnicy budowlanej, czyli jedynce, dwójce i trójce, czyli bierze sobie dowolny kolor budowli, umieszcza swój znacznik na górze i umieszcza na wolnym polu. Jeżeli jest to pole narysowanym bonusem, od razu taki bonus dostaje. Gracz na przykład fioletowy ma 3, więc dostaje na starcie już 3 punkty. No i w zasadzie tak wygląda gra. Gracz rozpoczynający dostaje znacznik gracza pierwszego i możemy rozpocząć przygodę w grę. Dobra, jak wygląda przebieg gry? Gracze będą wykonywali tury naprzemiennie i w swojej turze gracz będzie musiał wykonać takie oto czynności. Przede wszystkim gracz będzie musiał wziąć kość surowca, w której znajdują się jego architekt oraz pomocnik, czyli na przykład gracz bierze żółtą kość 4 i umieszcza ją w swoich zasobach. Od tej chwili ta kość staje się żółtym zasobem, wartość już nie ma znaczenia, ale przenosi architekta do właśnie dzielnicy, która wskazała nam kość, czyli czwórka przenosi nam do dzielnicy numer 4. I już wiadomo, że gracz będzie wykonywał swoje akcje w dzielnicy numer 4, czyli mamy już wiadomość, że już gdzie gracz będzie chciał wykonać swoje akcje. Następnie gracz będzie wykonywał maksymalnie dwie akcje w dzielnicy, w której znajduje się jego pomocnik, a na koniec będzie sprawdzał, czy aktywowane jest punktowanie. Jeżeli nie, to wtedy pomocnik przechodzi do dzielnicy, w którym znajduje się architekt i kolej przechodzi na kolejnego gracza. No i dobra, jakie mamy dostępne tutaj akcje? Skupmy się najpierw na trzech tych dzielnicach budowlanych, gdzie mamy trzy takie same akcje. Jakie akcje gracz może tutaj zrobić? Przede wszystkim gracz może umieścić kafelek projektu. Gracz bierze dowolny kafelek projektu, ale musi zwrócić uwagę, czy w dzielnicy już nie ma na przykład trzech takich samych kafelków projektu, więc gracz już nie może dołożyć na przykład białego, jeżeli są już tutaj trzy kafelki, czyli taki to jest maksymalnie. Dodatkowo, kiedy leży już jakieś kafelki projektu w jakimś kolorze, to musi je dołożyć do leżących już, żeby się stykały bokiem. Następnie umieszcza na taki kafelek swój znacznik, zaznaczając, że to i on rozpoczął ten projekt budowy i później gracz otrzymuje ewentualnie bonus, który zakrył tym kafelkiem. Mamy różne bonusy, które pozwalają graczowi wziąć na przykład dodatkowe znaczniki, otrzymać punkty, otrzymać kafelki, otrzymać złoto i tak dalej, i tak dalej. I kiedy gracz to kładzie, to jest jedna z jego akcji. Gracz będzie mógł również wybudować budowlę. Aby wybudować budowlę, gracz będzie musiał wybrać wszystkie kafle projektu w jednym kolorze. Czyli dla przykładu niech będzie tak, że już to są jego projekty i gracz wybiera biały projekt. Bierze tyle budynków, Z puli, ile jest projektów. Usuwa te projekty z powrotem do zasobów, umieszcza tutaj swoje budynki, znaczniki swoje odrzuca do puli ogólnej. Jeżeli są tutaj znaczniki innych graczy, on oddaje im do ich puli. Następnie wybiera odpowiedni znacznik swojej budowli z rzędu w kolorze budowli, której buduje. Jest to biały, więc bierze z białego rzędu. Otrzymuje bonus, który jest przypisany na jego planszetce i umieszcza na górze tych budynków, tej zabudowy, zaznaczając, że jest to jego budynek. Teraz pozostali gracze, którzy mieli swoje tutaj znaczniki na projektach, mogą otrzymać bonusy w postaci poruszenia się na torze rzemieślników w odpowiednim kolorze, na którym stali na projekcie. No i dobrze. Na koniec gracz, kiedy buduje, może odrzucić sobie jedno złoto i umieścić znacznik na statku o wartości takiej, jakiej zbudował budynek. Czyli jeżeli zbudował o wielkości 2, może umieścić na statku, który ma tutaj narysowaną dwójkę, czyli na przykład może sobie umieścić w tym oto miejscu. Od tej chwili gracz będzie korzystał z tego bonusu, który ma ten statek, będzie mógł korzystać z niego podczas rozgrywki. No i kolejną, trzecią możliwością tutaj w grze jest możliwość zbudowania kafli dżungli i kafli wody. Tutaj gracz może kupić dowolną liczbę takich kafli ogrodów. Aby to kupić, gracz po prostu odrzuca odpowiednie kosteczki, jeżeli odrzuca niebieski zasób, ewentualnie zielony, jeżeli dżunglę, i bierze te kafelki do siebie. Następnie może umieścić dowolną liczbę takich kafli wody, tak aby sąsiadały z innymi kaflami wody, czyli na przykład może sobie umieścić tutaj, może sobie umieścić tutaj, czyli powiększa nam tutaj taką powierzchnię wody. A dżunglę możemy budować właśnie na tych kaflach wody, czyli jeżeli są już takie kafle wody, możemy taki kafelek zabudować. Jeżeli jest na nim jakiś bonus, to ten bonus również otrzymujemy i kiedy budujemy dżunglę, kładziemy na niej również swój znacznik, bo przyda nam się on przy dostawaniu konkretnych bonusów. I to są takie trzy akcje, które są w tych właśnie trzech dzielnicach. Teraz omówię Wam już, jeżeli jesteśmy już przy tych dzielnicach, omówię Wam kolejne akcje, które są akurat przypisane do tych tutaj rzeczy. Czyli w tej dzielnicy w dwójce po prostu gracz otrzyma złoto i jeden swój znacznik, tu otrzyma dwa punkty i dwa znaczniki, tu natomiast gracz będzie mógł dzięki tej właśnie akcji będzie mógł przenieść swojego architekta do wolnej dzielnicy i zyskać dowolny surowiec wspólnych zasobów.
I tak to wygląda. Kolejną akcją, którą gracze mogą wykonać, to jest na przykład odwrócenie dwóch swoich skrzyń, bo w czasie rozgrywki gracze będą mogli odwracać skrzynię. W momencie, kiedy mają skrzynię z taką kostką, mogą używać to jako zasób i odwracają ją na drugą stronę i oczywiście otrzymać znacznik. Tu tak samo możemy otrzymać płytki. No a tu ewentualnie stracić dwa punkty i poruszyć się na jednym z torów do góry. Gracz, kiedy porusza się na tych torach, już od razu jesteśmy przy tych torach, dostaje możliwość otrzymania bonusów. W zależności na jakim już zatrzyma się stopniu, otrzyma to, co znajduje się po prawej stronie, ewentualnie to, co jest nadrukowane na torze. Im wyżej gracz jest, tym więcej punktów będzie dostawał za budynki w odpowiednich kolorach, jeżeli chodzi o te tory. No i mamy kolejną dzielnicę, kolejna dzielnica czwarta, portowa, w której gracz będzie mógł zapłacić na przykład 2 złota, aby umieścić jeden swój znacznik na statku. To jest bardzo istotne umieszczanie tych znaczników, tak jak mówiłem, dają nam jakieś stałe efekty, a na dodatek gracz będzie mógł w momencie, kiedy stworzy ciąg znaczników, otrzymać znacznik przystani i otrzymać ten bonus. I na koniec będzie miał jeszcze punkty i ewentualnie punkty, bo one są dwustronne, także tutaj gracze będą dostawali różne bonusy. I otrzymuje ten bonus. Także i nawet jeżeli zrobi to w ten sposób, czyli dostaje ten, który jest w tym oto miejscu. Dodatkowo gracz może zapłacić dwa niebieskie surowce, aby wybudować tutaj swój budowlę. Gracz, kiedy buduje w porcie, zabiera budowlę z dolnego rzędu, czyli tych takich bez żadnego koloru, i umieszcza na jednym ze swoich z dostępnych pól. Gracz może umieścić albo na polu, które jest już nadrukowane, i otrzymać ten właśnie bonus, ewentualnie na polu ze skrzynią i otrzymać tą po prostu skrzynię i umieścić tą skrzynię u siebie na planszy i od tej chwili będzie mógł z niej korzystać. Jak widzicie, gracz może maksymalnie mieć 4 skrzynie na swojej planszetce. No i przejdźmy teraz do ostatniej dzielnicy. Ostatnia dzielnica, która pozwala nam w tym miejscu również budować budowlę. Odrzucając dwa surowce, gracz może wybudować na jednej z tych pól swoje budynki. Również bierze, w zależności od tego, jaki to jest kolor, bierze sobie taką budowlę i umieszcza na polu bonusowym, ewentualnie na zwykłym polu, jeżeli jest niedostępne już bonusowe, otrzymuje to, co jest tutaj nadrukowane, a następnie umieszcza na pierwszym wolnym polu na płytce świątyni. Jak widzicie, tu na razie gracz, jeżeli umieszcza pierwszy znacznik, nie otrzymywał będzie żadnych punktów, tylko dopiero w tym. Im więcej tych budynków tu gracz będzie umieszczał, tym dalej tych znaczników będzie umieszczał kolejne znaczniki i będzie dostawał więcej punktów podczas punktowania za dany efekt, który się tutaj znajduje. W dowolnym momencie swojej tury, jeżeli gracz któryś spełni zadania z kart dekretu, czyli spełni te zadania, które są tutaj, może tą kartę zabrać i otrzymuje bonus, który się na tej karcie znajduje. No i dobra, kiedy gracz wykonał swoje dwie akcje w dzielnicy, przenosi swojego pomocnika do architekta i wiemy na pewno, że on będzie wykonywał swoje akcje w tej właśnie dzielnicy. I kiedy przychodzi koniec rundy, sprawdza, czy nie nastąpi punktowanie. A kiedy następuje punktowanie? W momencie, kiedy wszystkie kości surowców zostaną zebrane z jakiejś dzielnicy. Na dodatek gracz w swojej kolejce będzie mógł również wykonać dodatkowe akcje i będzie mógł na przykład napełnić skrzynię, czyli będzie mógł płacić dowolną kością surowców, odwrócić dowolną skrzynię, ewentualnie, tak jak mówię, zapunktować tutaj kartą dekretu. No i dobrze, jak wygląda te punktowanie? Punktowanie wygląda w ten oto sposób, że jak mówiłem, zabieramy wszystkie, kiedy zostały zebrane wszystkie kości, punktujemy daną dzielnicę. Gracz, który wywołał właśnie te punktowanie, otrzymuje kafel złota z czasu, którego właśnie rozgrywana jest runda i zabiera ją do siebie. Następnie wszyscy gracze tracą ze swojego obszaru wszystkie kości w kolorze tej dzielnicy. Czyli jeżeli gracz któryś posiada jakieś kości, musi takie kości oddać z powrotem do tej dzielnicy, ale za to dostanie nagrodę. Jeżeli chociaż raz, jak przynajmniej jedną kość w danym kolorze odda, otrzymuje bonus odpowiedni do kości i na przykład biała kość, gracz dzięki białej kości będzie mógł sobie podnieść o jeden na jakimś torze rzemieślników.
Moi drodzy, jeżeli punktowana jest dzielnica ta 1, 2, 3, czyli budowlana, zwykła, gracze będą otrzymywali punkty za budowle, które tam zbudowali. Czyli gracze sprawdzają każdy kolor budowli i mnożą przez wartość na każdym torze z odpowiedniego koloru. Czyli dla przykładu punktowana jest ta dzielnica, gracz fioletowy ma budowlę o wartości 2, żółtą, jego poziom znajduje się na dwójce, więc otrzymuje 4 punkty. Natomiast dla przykładu gracz pomarańczowy ma budowlę o wartości 2, jego poziom brązowego jest na przykład na samej górze, więc ma 4, 4 razy 2, 8 punktów. Jeżeli punktowana jest dzielnica portowa, tutaj gracze będą otrzymywali za ilość znaczników, które mają tutaj położone A jeżeli jest punktowana dzielnica świątynna, wtedy gracze otrzymują bonusy za każdą z tych płytek, które tutaj leżą, jeżeli mają znaczniki na odpowiednim poziomie. I po punktacji przechodzimy do kolejnej rundy i gramy tak, kiedy rozegramy 5 punktowań. Na koniec gry rozpatrujemy jeszcze punktowanie wszystkich dzielnic, czyli na koniec całej rozgrywki wszystkie 5 dzielnic jeszcze na koniec punktowane. No i gracze sprawdzają również swoje karty miast. Jeżeli zrealizowali zadanie, wtedy również otrzymują punkty z tej karty. No i gracz, który ma ich najwięcej, oczywiście wygrywa.
Dobra, moją ocenę zaczniemy może od wyglądu gry i od tego, co dostajemy w pudle. A naprawdę pudło po wyciśnięciu wszystkich wyprasek, elementów jest wypchane po same brzegi, jest ciężkie pudło, więc wiemy, że zapłaciliśmy za konkretny produkt. Gra kosztuje w granicach 170 zł, więc myślę, że to jest świetna cena za elementy i za to, co dostajemy w pudełku. Elementy są naprawdę wysokiej jakości, mam plastikowe budynki, mnóstwo tektury, mnóstwo kostek, więc naprawdę to świetnie się prezentuje. Mamy ogromną dwustronną planszę, więc jest tu wszystko super. Jeżeli chodzi o zasady, o instrukcję może tutaj, to instrukcja jest dosyć długa, bo ma 40 stron, ale tak naprawdę mamy tutaj tryb solo, przygotowanie gry, omówienie wszystkich sekcji. To jest bardzo moim zdaniem dobre, jeżeli chodzi o takie gry zaawansowane, żeby każdy z graczy pojął, o co chodzi w danej sekcji i to jest świetne, jeżeli chodzi o instrukcję, ale sam przebieg, który jest bardzo, bardzo prosty, tak? Bierzemy architekta, przestawiamy go, wykonujemy akcję pomocnikiem i ewentualnie z powrotem nasz pomocnik idzie do architekta i tyle. Mamy jakieś tam akcje do wykonania, które też są klarowne, czytelne i bardzo jasne, jednak połączenie tego wszystkiego oczywiście w takiej grze, żeby po prostu osiągnąć najlepszy wynik niż inni gracze, da nam tutaj nieźle popalić i nasze szare komórki będziemy musieli wykorzystywać na 100%. Dlaczego? Już Wam mówię. Jest to oczywiście bardzo, bardzo zaawansowana gra planszowa. Jest to naprawdę ciężki tytuł. Wznosi tą serię tych gier na literę T na jeszcze wyższy poziom, bo mówię tak, Tekhenu czy Teotihuacan to są gry bardzo, bardzo dobre, które ja bardzo lubię. A tutaj już naprawdę gra jest już jeszcze, jeszcze bardziej dopracowana i jeszcze więcej się tutaj dzieje. I co tu mi się podoba w tej grze? Podoba mi się w grze przede wszystkim ten system worker placement. Zawsze mamy ze sobą tych dwóch naszych nieszczęsnych pionki, czyli jeden to jest architekt, drugi to jest pomocnik. I tutaj będziemy się poruszali architektem do dzielnicy, w której będziemy wykonywali swoje akcje w następnej turze, a pomocnik zostając tutaj w dzielnicy wykonuje dwie akcje. I to już jest ciekawe, bo informuje pozostałych graczy, gdzie my będziemy, oczywiście nas też, gdzie gracze będą wykonywali swoje akcje w kolejnych turach i tutaj już możemy naszą strategię na to ukierunkować. Druga rzecz to wybór właśnie tych kości, gdzie nasz architekt się wybierze, więc te kości są takim podwójnym, mają podwójne działanie jako surowiec oraz jako determinanta tego, gdzie nasz architekt zacznie, pójdzie do jakiej dzielnicy. I to jest też również świetne i to powoduje, że musimy zaplanować nasz ruch po całej planszy, po tym mieście, jak on będzie chodził. Czyli na przykład wezmę trójkę, pójdę do trójki, stamtąd wezmę czwórkę, pójdę do czwórki, z czwórki pójdę do piątki i ten cały taką sekwencję musimy sobie zaplanować na zaś, ale oczywiście musimy też brać pod uwagę to, że te kostki mogą zniknąć, bo ktoś inny może nam je, że tak powiem, podkosić i musimy też stworzyć sobie taką alternatywną drogę podróży do właśnie upragnionego miejsca, żeby po prostu całą tę sekwencję swoich wykonywanych czynności wykonać tak, jakbyśmy chcieli. I to jest świetne w tej grze. Podoba mi się również to, że budujemy tutaj najpierw projekty, później po tych projektach dopiero realizujemy budowlę i możemy korzystać również z projektów innych graczy, ale oczywiście to wiąże się z tym, że oni podniosą się na tym torze rzemieślniczym wyżej, więc to też musimy uważać na to, że po prostu innym graczom za bardzo nie pomóc, więc czasami z tego lepiej zrezygnować niż komuś przypadkiem pomóc. Kolejną rzeczą jest to, że jest gra bardzo regrywalna. Tutaj rozłożenie płytek akcji jest różnorodnej, wprowadzając również te łodzie, gdzie również rozmieszczamy w różnych miejscach kolory tych łodzi, to powoduje, że gra za każdym razem będzie wyglądała inaczej. Mamy mnóstwo możliwości rozłożenia tych płytek statków w porcie, również tych przystani. Mamy różne płytki punktowania w świątyni, dzielnicy świątynnej. To powoduje, że naprawdę mamy za każdym razem inaczej rozłożoną planszę, inaczej musimy to wszystko rozplanować. Oczywiście te kości też tutaj dają dużą właśnie do regrywalności, że one determinują nam te ruchy, więc naprawdę To jest genialne. Naprawdę ta mechanika, jeszcze tego nie widziałem nigdzie i jestem po prostu zachwycony tym, po prostu działa to idealnie. Tak naprawdę nie mogę się tutaj do czegoś przyczepić, tak naprawdę do czegoś, co mogłoby mi tu przeszkadzać. Może to, że tych kart miast tak naprawdę nie zdobędziemy jakoś dużo, bo każdy z graczy na początku dostaje tą jedną kartę miasta i stara się budować te budynki zgodnie z tym, co ma na karcie, i później zdobycie kolejnych kart nie jest aż tak łatwe do zrobienia. I to może mi przeszkadzać, jednak pozostałe elementy, gdzie po prostu zabierając budynki ze swojej planszetki, odblokowujemy jakieś bonusy, stawiamy, rozwijamy się, tutaj staramy się robić jak największe budynki. Również jest to taki swoisty wyścig o to, kto może szybciej zakończy, rozpocznie punktowanie, że zabierze ostatnią kostkę na koniec z dzielnicy, żeby zainicjonować to punktowanie i wziąć sztabkę złota z toru czasu. To jest też fajne, że niektórzy gracze starają się również przyspieszyć punktowanie danej dzielnicy, żeby jak najszybciej pozbyć się tych kostek, bo mają tam super sytuację, za co naprawdę dostaną sporo punktów, więc to jest naprawdę super. Więc tutaj wszystkie rzeczy świetnie ze sobą współpracują, zazębiają się. Jest to naprawdę świetny, bardzo dobry tytuł zaawansowany. Gra sprawdzi się idealnie, czy to w dwie osoby, czy to w trzy, czy w cztery. Idealnie ta gra działa w każdym wariancie i powiem Wam, że jest to na razie najlepiej spędzone 2 godziny w grze, jakie miałem do czynienia w tym roku, więc naprawdę ja bawiłem się świetnie i polecam Wam mieć tą grę na półce, jeżeli jesteście fanami gier zaawansowanych, eurogier, to Tabannusi myślę, że musi znaleźć się w Waszej kolekcji. Ja gorąco polecam i również jestem niezmiernie dumny, że mogę być patronem tejże właśnie gry. Jesteśmy naprawdę uradowani, bo jest to wyśmienita, wyśmienita gra. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam Was również do subskrypcji. Kliknijcie w dzwoneczek, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i oczywiście zapraszam na kolejne materiały. Trzymajcie się, hej!